Dzień dobry w kolejnym vlogmasie! Ja się dzisiaj witam tak bardzo szybko, bo właśnie wychodzę na zajęcia i, i zostawiam was z wami, także widzimy się później.
Ja nie wychodzę na zajęcia, bo zaspałem. Woohoo! Kurde, Okcia ledwo co wyszła, a już wraca i, a, i dała mi zadanie, że mam posprzątać na chacie i gdzieś tam ogarnąć, tu śmieci wyrzucić, odkurzyć i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie usiadłem na kompa, bo sobie myślę, pewnie wróci koło popołudnia. A się okazuje, że dwadzieścia minut później pisze do mnie, że już wraca, miała jedne zajęcia jakieś skrócone, nie wiem o co chodzi. W każdym razie nie mam dużo czasu, zabieram się za ogarnianie. Najpierw łóżko jest zrobione, wiem, że zbyt artystycznie mi to nie wyszło, ale nie o to w tym chodzi. Chodzi tylko i wyłącznie teraz o to, żeby szybko ogarnąć, żeby nie było, że nic nie zrobiłem. No i nie zdążyłem <laughs> zrobić wszystkiego, trudno. Któż, któż to? Któż to się tak dobija? Niewiarygodne, to ty!
Jehowi.
No i... Niestety nie zdążyłem zrobić wszystkiego, co byś chciała.
No nie, tyle czasu mnie nie było.
Nie no, jak tyle czasu mnie nie było? Nie było cię z trzydzieści minut.
No i co?
<laughs> Ale ogarnąłem stolik i zrobiłem też tutaj. Tutaj jest potężny syf, ale też miałem się za niego zabierać.
Nie zdążyłeś. Ciekawe, czym się zajmowałeś. Nie, zajmowałeś, niech zgadnę, gierką.
Nie, nie grałem właśnie nic, tylko oglądałem sobie YouTube'a. Eee, jest tutaj też dużo twoich ciuchów, które musisz ogarnąć, bo nie wiem, które są do prania, a które nie. Ale za to ogarnąłem kominek i miałem już odpalać wosk, który ostatnio kupiliśmy. Czuję się jak jakaś blogerka czy vlogerka, w każdym razie jak kobieta. Będę mówił teraz o wosku, który ostatnio kupiliśmy.
No, bardzo ładnie pachnie. A gdzie jest drugi?
Eee, nie wiem, chyba zostawiłem go w torbie. Jest taki, nie wiem jaki to jest zapach, ładnie pachnie ogólnie. I będę go zaraz tutaj wrzucał.
Dobra.
Koniec. <laughs>
I żeby nie było, nie mam nic przeciwko Jehowym, bo <laughs> zaraz pewnie znajdzie się ktoś, kto się przyczepi. Sami mieliśmy znajomych, którzy właśnie byli świadkami Jehowych i uznajemy, że to są najbardziej mili i życzliwi ludzie, jakich poznaliśmy. Naprawdę, po prostu zawsze byli tak pomocni i mili, ale po prostu tak mnie irytuje, jak przychodzą i pukają, bo...
Szczególnie tutaj, nie?
Tak, ale najlepsze jest to, że oni zawsze pukają do nas, kiedy ja czekam na kuriera i jestem pewna, że to kurier, a się okazuje, że to oni i muszę udawać, że jestem zainteresowana tym, co opowiadają, <laughs> a że jestem miła, to nie powiem im dobra, nara. Więc tak, więc tylko o to mi chodzi, że po prostu zawsze trafiają, tak, a ja ogólnie nie otwieram nikomu drzwi, wiecie, ja nie, od, nie odbieram telefonów i nie otwieram drzwi nikomu, chyba że wiem, że ktoś ma przyjść. Jestem dzikusem.
A w ogóle to jest środek grudnia, a ktoś śmiga z kosiarką. No teraz oczywiście się uciszyli, ale <laughs> zaraz może usłyszycie. Dowód na to, że jest grudzień, to jest tutaj ten pseudośnieg i tu na dole też jakiś taki ala szron. No halo, dawać tą wiertarkę.
Nie, włączyłeś aparat, to nie puszczą.
Nie, zaraz będzie, spokojnie, poczekajmy.
<laughs>
O, słyszycie?
A nie, dobra, już wiem, koszą drzewo. <laughs> No tam.
Już wosk całkowicie się rozpuścił i to jest tak piękne, jest dosyć intensywne, więc raczej długo się nie będzie palić, więc naprawdę polecamy, nam się podoba ten zapach. Pachnie trochę jak takie męskie perfumy, ale nie do końca, bo ma w sobie taką nutę, nie, takiego, takiego czegoś, nie wiem, jest piękne, naprawdę bardzo fajne.
Plastiku. No ładnie pachnie. Mm, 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 też mi się podoba.
No.
Ojej, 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 ojej.
<laughs> Mówiłam wam to ostatnio na Instagramie, ale najprawdopodobniej kupuję bilety na koncert Ariany Grande. Mówię, że kupuję bilety, a nie, że jadę na koncert, bo koncert jest dopiero we wrześniu, a ja nie mam pojęcia, jak moje życie będzie wyglądać od czerwca. Nie wiem, co będę robić, może się okazać, że będę musiała iść do bardzo poważnej pracy, w której nie będę mogła sobie pozwolić na to, żeby już w pierwszy poniedziałek <laughs> miesiąca i to we wrześniu e, wziąć wolne. Dlatego, no nie wiem, ale bilet na pewno kupię, nie odpuszczę takiej okazji, najwyżej go sprzedam, ale jestem tak podekscytowana. Pytałam się was, czy wybrać y, płytę, czy trybuny i najprawdopodobniej wybiorę trybuny. Większość z was, właściwie wszyscy, <laughs> polecali trybuny y, i chyba tak zrobię też, nie wiem, chyba tak zrobię.
No.
A my teraz sprzątamy, ogarniamy trochę mieszkanie, bo trochę zrobił się bałagan, a poza tym za chwilę przychodzi kolega Kacpra, bo będą robić jakiś projekt czy coś tam, nie wiem, w każdym razie no trzeba trochę ogarnąć, jak już ludzie do nas przychodzą. <laughs> My sobie możemy tutaj tak egzystować, ale, ale nie będzie, no ale nie będziemy kogoś do tego też zmuszać, więc zabieramy się za sprzątanie.
W takiej jaskini, jak jaskiniowiec. <laughs> Właśnie tak sprząta. Już myślałem, że mikrofon sobie wzięłaś. <laughs> Tak wygląda sprzątająca Okcia, jak tylko puści sobie muzykę, więc nigdy, ale to nigdy, i to jest taka wiadomość dla facetów, wiem, że was tutaj praktycznie w ogóle nie ma, ale jeżeli wasza kobieta będzie chciała sprzątać do jakiejś muzyki, to nie włączajcie jej. Dlaczego? Bo właśnie tak wygląda to sprzątanie wtedy.
Dobra, jest kilka godzin później, my posprzątaliśmy, u Kacpra nadal jest kolega i ciągle robią ten projekt, a ja byłam na chwilę w sklepie i przy okazji zajrzałam do skrzynki i było tam do mnie awizo. I nie mam pojęcia, co to jest, bo ostatnio owszem zamawiałam paczki, ale wszystkie na, e, do paczkomatu, więc nie mam pojęcia, co to jest. W dodatku jest napisane, że muszę dopłacić za przesyłkę, więc kompletnie nie wiem, to trochę przerażające, <laughs> więc idziemy zobaczyć. Wiem, że jest super ciemno, ale zobaczcie, ile śniegu napadało. Co prawda zaraz się rozpuści, bo wydaje mi się, że temperatura wzrosła, ale chrupie. Jest kolejnych kilka godzin później, ale Kapi dopiero skończył robić ten swój projekt z kolegą i ja jestem tak zmęczona, mimo że ja nic nie robiłam.
Siedziałaś obok tylko.
No właśnie, przez to, że wiecie, mieszkamy w kawalerce, to jak ktoś do kogoś przychodzi, w tym przypadku właśnie kolega do Kacpra, no to co ja mogę robić w tej kawalerce? Mam się schować na pięć godzin do łazienki, więc tylko tak siedzę, staram się nie hałasować.
A mogłem cię w szafie zamknąć.
<laughs> Mogłeś, staram się nie hałasować, nie przeszkadzać, robić swoje, zakładam słuchawki i po prostu egzystuję sobie na łóżku.
Więc to było naprawdę męczące wbrew pozorom.
Tak, a szczególnie, że ty jesteś taką troszkę attention queen i przez pięć godzin nikt nie zwracał na ciebie uwagi.
<laughs>
O nie, jak przetrwać?
To prawda. A jeżeli chodzi o tą paczkę, to ta firma, z której braliśmy te koszulki i zwróciliśmy je, dostaliśmy zwrot pieniędzy, ale powiedzieli nam, że nie potrzebowali jakby fizycznie tych koszulek. Mogliśmy je zostawić, wystarczyłoby im zdjęcie, ale my tego nie wiedzieliśmy, nigdzie na stronie to nie było napisane. My e, kierowaliśmy się tym, co było właśnie podane, takich wytycznych.
Wytycznych takich.
No i właśnie poszłam na tą pocztę i okazało się, że oni odesłali nam te koszulki i jeszcze ja bym musiała zapłacić za przesyłkę, więc po prostu ich nie wzięłam.
O, ale pięć złotych mi się wydaje, że źle zrobiłaś.
Ale po co nam te koszulki?
No do spania byłyby kolejne, ale...
Ale ja mam mnóstwo koszulek do spania.
Tak, bo masz moje. Dlatego masz tylko i wyłącznie mnóstwo, ale, ale zobacz sobie, że z drugiej strony to byłaby rzecz, z której byśmy się śmiali zaraz.
No, na przykład. A, przestań, mamy, mamy vloga do śmiania się z tego na pamiątkę.
No bo no już to widzę, jak będziemy oglądać tego vloga za sto lat. A tak to koszulka przypadkiem na przykład założyłbym ją do spania.
Będziemy. W każdym razie jest po dziewiętnastej. Ja naprawdę jestem zmęczona.
A o której wstałeś dzisiaj?
<laughs> Brakiem atencji i tak dalej.
O której wstałeś dzisiaj?
No, o ósmej się obudziliśmy jakoś, nie?
No proszę, dziesięć godzin egzystencji i ona już jest półmartwa.
No kurde, a już w połowie dnia tak bardzo chciałam spać, ale właśnie był ten kolega Kasper i mówię, no nie, no nie będę to im spać jeszcze pod nosem. <laughs> No właśnie. Więc tak, jest po dziewiętnastej, a my musimy jeszcze wybrać się do Rossmanna. W ogóle to oh, ten tydzień za zaczyna, bo jest poniedziałek, tak w ogóle nie wiem, czy wspominaliśmy, zaczyna się takim jednym wielkim nieporozumieniem, ponieważ Kapi powiedział mi, że no on już w tym tygodniu nie ma zajęć, ma wolne, będziemy mogli nagrywać w tym tygodniu. I proszę, pierwszy dzień tego tygodnia, a Kapi pięć godzin spędza przed komputerem i robi jakiś projekt, no błagam cię.
No i jeszcze mam poprawę jednego egzaminu przecież.
A no tak, czyli jednak nie masz całego tygodnia wolnego.
No oczywiście, że takiego wolnego... Wolne mam, ale no muszę parę rzeczy porobić, nie mam zajęć.
Amen. Także zaraz się wybieramy do Rossmanna i pewnie widzimy się tam, albo w jakimś centrum, albo cokolwiek.
Po drodze.
Nie, bo jest za ciemno.
Po drodze, ja już wiem, co zrobię.
<laughs> Okej.
Gdybyście byli ciekaw, co Okcia zawsze robi, kiedy potrzebuje atencji, a ja siedzę na fotelu przy kompie. Proszę bardzo, proszę, prezentacja właśnie teraz jest. <laughs> No właśnie, i zawsze mnie, zawsze jak robię coś ważnego i nie mogę się oderwać od kompa, przechodzi właśnie taki mały klocek, uwala mi się na nogi <laughs> i se leży.
Bo jest wygodnie tu.
No, nie wątpię.
Mm. Jeszcze jak się tak walniesz tutaj oparciem, to...
Tak, bo właśnie, czekaj, zaprezentuję. Mogę jeszcze... Ach, podjadę dalej.
<laughs> To mogę tak zrobić.
Tak wygląda za kulisami nasz vlog.
No. Tak wygląda za kulisami trzy czwarte naszego życia. Ja siedzę przy kąpie, a gdzie się na mnie uwala. Ja... Ratunku.
Spróbujcie tak na swoich facetach, jest naprawdę wygodnie.
Mm, jeżeli jest taki mięciutki jak ja. Patrzcie, ile śniegu. Zresztą już wyszliśmy, nie wiem, czy Oksia wam mówiła. Stąd też sobie trochę śniegu wezmę, i chyba nie będzie zbyt łatwo, żeby Oksia oberwała śnieżną pigułą. Oj, wręcz przeciwnie, będzie bardzo trudno. Łe. Oksia.
Nawet się nie waż.
Nie, po prostu chciałem ci powiedzieć, że masz luzik. Bo tą pigułą to, to nic się zrobić nie da. Niestety.
Wygrana!
Ale spokojnie.
Nadejdzie ten dzień.
Pan Bóg może nierychliwy, ale sprawiedliwy. <laughs>
Come on, come on.
No idę. Jesteśmy w Rossmannie i wydawałoby się, że tutaj można tylko i wyłącznie jakieś artykuły kosmetyczne kupić. Nic bardziej mylnego. Okcia dorwała właśnie jakieś świecidełka i będzie sprawdzać na paluchu.
Tak dawno dostałam pierścionek, że potrzebuję nowy już.
No jak? Przecież niedawno dostałaś, trzy miesiące temu.
No właśnie. <laughs>
No, a przedtem jak długo nie dostałaś? sześć lat.
Idziemy.
<laughs> Idziemy, no.
No właśnie, zaniedbałeś mnie tak, że teraz muszę, wiesz, nadrabiać.
Tak, tak, zaniedbałem jeszcze ci powiem. O Jezus.
Syrenowe długopisy.
Mhm, mhm, bierzemy, no.
Kapi.
Kapi, weź mi, kup mi.
Patrz, podręczny zestaw bycia syreną.
Aha. Mhm, mhm, dobra. Dobra, widzimy się, jak wyjdziemy ze sklepu.
Wow.
Dobra, mamy wszystko z Rossmanna. Okcia wyciągnęła mnie tak późno, po dwudziestej, tylko i wyłącznie po to, tylko i wyłącznie po to, żeby kupić coś dla siebie.
A kiedy miałam cię wyciągnąć?
Nie mogła pójść wtedy, kiedy właśnie kumpel był u mnie, żeby przyjść do tego Rossmanna, wziąć rzeczy dla siebie, jak prawdziwa dorosła kobieta by zrobiła. Nie.
Nie chciało mi się iść samej.
Właśnie, nie chciało jej się iść samej, ale też nie to, że narzekam cały czas. To jest też w tym plus. Mały, ale jest.
Ja po prostu o tobie myślę.
Wyciąg... Wyciągnęłaś mnie z domu, bo dzisiaj, wstyd się przyznać, ale ani razu nie wyszedłem z domu. Jedyne jakie świeże powietrze dotknęło moich, mojej nozdrzy, to wtedy, kiedy otworzyłem balkon nasz.
Wczoraj zresztą tak samo. Wyszedłeś tylko po to, żeby kupić mi różę, bo wczoraj mieliśmy miesięcznicę i chyba nawet wziąłeś na chwilę aparat, co nie?
A tak, proszę, tutaj klip. Dzień dobry. A ja już mam różę w super papierku, żeby nie zmarzła i lecimy do Okci zrobić jej niespodziankę, o której się rzecz jasna spodziewa. No tak, ale wczoraj mimo wszystko byłem jakoś w środku dnia, żeby się przejść troszkę, a dzisiaj calutki dzień kisiłem się w domu. Calutki, o dwudziestej dopiero wyszedłem. Więc wiesz, wczoraj jako tako nie odczułem tego, że się kiszę. A <laughs> dzisiaj to owszem, już czułem, że po prostu przesiaduję calutki dzień w domu.
A widzisz, widzisz, trochę tlenu, już jesteś bardziej rozgadany.
No, co nie? Tlen po prostu jak alkohol. Rozwiązuje usta. <laughs> Dobra, widzimy się na chacie.
Okej, znowu minęło kilka godzin od ostatniego klipu. Wróciliśmy właśnie, znaczy nie właśnie, ale wróciliśmy ze sklepu i po prostu zajęliśmy się Relaksem. Nie powiem, że cokolwiek robiliśmy związanego ze szkołą czy czymkolwiek ważnym, bo tak nie było, nie będę was oszukiwać, po prostu relaksow...
Jak to? Ja robiłem.
Tak, tak.
Dokończałem projekcik jeden.
Mhm. Przez ile? Pół godzinki?
No może.
<laughs> W każdym razie tak, ten vlog nie wiem, czy jest w końcu długi, czy krótki.
<laughs>
Ostatnio nie potrafimy tego wyczuć i mówię, że to był krótki vlog, a później trwa dwadzieścia trzy minuty, więc nie mówię teraz, że był krótki, ale na pewno był trochę nietreściwy, że tak powiem. Nie było w nim nic konkretnego, ale mam nadzieję, że to nic nie szkodzi. Z racji takiej, że ostatnie vlogi trwały właśnie po dwadzieścia minut, to ten może być potencjalnie krótki, nie wiem, teraz się okaże, jak to wszystko zmontuję. I dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Jutro jest dosyć stresujący dzień, ale to w następnym vlogu. I Kapi z Wami się nie pożegna, ponieważ właśnie gra. Chociaż teraz coś przestał klikać.
Co?
Co? Hmm?
Co? Co mówię?
Dziękujemy Wam za oglądanie. Mamy nadzieję, że vlog Wam się podobał. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
Bye!